Siema, tu Damian i dzisiaj chciałbym nauczyć Cię pierwszej zasady hydrauliki, to znaczy, jeżeli robisz mijankę z wody, pamiętaj, aby ciepła woda znajdowała się na górze. O co chodzi? Jeżeli jesteś ciekawy, zapraszam Cię gorąco do dalszej części materiału. Dobra, zaczynajmy. W wielkim skrócie, jeżeli będziesz próbował robić instalację wodną, bądź też przychodzi Ci hydraulik taki, wykonuje taką instalację, zwróć uwagę, czy w miejscach, gdzie nitki instalacji hydraulicznej się przecinają ze sobą, w tym miejscu jak zostało połączone, jak zostały to ominięte. W wielkim skrócie, mijanka jest to ta sytuacja, kiedy mamy zimną wodę oraz ciepłą, następuje w tym momencie kolizja i musimy te rurki puścić jakoś, żeby nie kolidowały ze sobą, tak mocno nie wystawały w górze bądź w dole. I widzimy, ciepła woda została puszczona górą. Jest to prawidłowe. Prawidłowo wykonane i tak to powinno wyglądać. Natomiast tutaj widzimy, że ciepła woda idzie dołem poniżej zimnej wody. Widzimy różnicę? Tu poszło górą. Natomiast tutaj znajduje się ciepła woda pod spodem. I w wielkim skrócie o co chodzi? Nie może tak być. Dlaczego? Zawsze ciepła woda musi iść mijanką górą. Dlaczego? Ponieważ e, jeżeli ciepła woda idzie dołem, to grzeje jakby zimną wodę. Rozumiesz? Ciepła woda idzie górą, to jest wszystko w porządku, mamy grawitację i tak dalej. Natomiast jeżeli jest ciepła woda pod spodem, a zależy nam przecież, żeby była zimna woda, prawda? Więc ta ciepła woda pod spodem grzeje tą zimną. Jest to błąd wykonawczy, także jeżeli twój hydraulik tak wykonuje, powiedz mu, że tak nie powinno być, jest to niezgodne ze sztuką budowlaną i każ mu to poprawić. Jeżeli natomiast ty sam to wykonujesz, pamiętaj zatem, że zawsze, jeżeli robisz mijankę, dawać ciepłą wodę wyżej, aniżeli zimną. To tyle w tym materiale. Zachęcam gorąco do subskrypcji. Daj lajka, proszę, jeżeli film był dobry, a pomoże mi to nakarmić algorytm YouTube'a. Mam nadzieję, do zobaczenia. Siema.